Dobra, możemy ich spróbować. Tutaj zobaczcie, hodowcy na dziko. Na dziko, wszystko na dziko, pozamykane. No, otwieramy, a tu o. Waśkopek już. Ale ładny, kurde, czarny. Zobaczcie, jaki gołąbki żyją na dziko, jakie zdrowe. Pokaż się, chodź.
Weź go tu.
No chodź. O, macie, zobaczcie. Ładne ma te, nie? Budki.
Krótki jest.
A jaką ma koronkę? Jaką ma ładną koronkę, zobaczcie. Chodź, pokaż się, ile masz tam tych piór. O, gdzie tam, kurde.
6 na 7.
6 na 7 ma.
Lot.
Ale jaką ma koronkę, zobacz, ładną.
No jest piękny, nie?
Piękny gołąb wyszedł, kurde. I jaki ma czarny kolor. I waśkopy go chowały, czy te? Weź kopy.
Waśkowy, waśkowy.
Weź kopy.
Tyle, że ja go dokarmiam.
Zobaczcie. Tu są maściuchy. Widziałeś tam komentarze? Podobały się maściuchy, nie?
Gonią się na jajkę.
Tu są maściuszki.
Samiczka trochę jest słaba do niego, nie?
Ta żółta?
No.
A czemu?
No, trochę w dziobie jest za szpilkowata, nie?
Mhm. Bo ma taki bardziej grubszy ten dziobek, nie?
Tak, tak. I większą główkę taką, nie?
Mhm. Ale jest mniej tych takich górnolotów. Nie, to są, jak one się nazywają te?
Ukraińskie.
Ukraińskie.
Górnoloty.
Górnoloty ukraińskie.
Pionowo latają do góry. Tam jest Waśko czerwony, widzisz? On jest...
No widzę. A ostatnio był czerwony, nie?
Tak, tak. On jest...
Ten młody po którym wyszedł? Po tych czarnych? Tutaj?
Tak. Tu jest dwie pary czarnych. Po tych u góry.
Po tych góry, no.
A te mają tam młode, widzisz.
<clears throat> Jak chcesz, to nagraj go tu.
Gdzie, nie?
Wejdź na tarczę.
No.
Dalej wejdź, dalej, dalej, bo polecisz. O tam.
No.
I do góry. Na tą, no stań i tam.
Tu? No. A zobaczcie, to, a to jest po
Po czarnych.
czarnych. I one go tam nie biją? Te inne?
O, jest. Samiczka przyszła. I zagląda, co ty robisz.
Zobaczcie, gołąbki żyjące na dziko praktycznie i dają radę, nie? Ratują. One zaraz jajka znowu zniosą ci, nie? O, samczyk ładny jest.
A, te czerwone też się gonią, a ta samica ciemna siedzi na młotku tam.
Mhm.
Jeden się nie wyląkł, nie?
Nie wylą się jeden.
No, jest jeden tam.
Tam jakaś też siedzi w tej klatce, nie? To...
No to ona siedzi na maściuchu.
A na masiuchu, a podłożyłeś na podąsiuchy?
No, aha. A jeden się nie wyląkł. Przyniosłem wodę od razu.
Dobra.
Tego schowamy.
O, zobaczcie, tu macie młodego. I te gołąbki nawet go nie tykają, kurwa. Nawet go nie tykają. U mnie to by zaraz była ta masakra, kurwa.
Pobiły.
No. I zobaczcie, gołąbki sobie tu żyją. Na dziko praktycznie, wszystko na dziko. Pokój jeden tutaj jest. I są w zdrowiu. Tu jest, one tutaj sobie też latają, o. Na dziko. I nic im tutaj nie jest. O, tu macie wajszkopy. Także jest nieposprzątane. Tutaj wcześniej hodowca sprzątał. I one sobie żyją. Nic im się tutaj nie dzieje. Młode są chowane. Tutaj są chyba dwa jajka. Ja im odejdę, bo tu dwa jajka mają. Zobaczcie, dwa jajka naznoszone. Ja im tu odejdę. Damian, te są dwa jajka, nie?
Otwórz te drzwiczki, pokaż tego maściucha wyciągnij do miski. Otwórz drzwiczki.
Aha.
Weź z miską, otwórz śmiało. W tą stronę.
Aha. I zobaczcie, tutaj jest młody. O, ale napruty. To jest maściuszek po czerwonych.
Czerwony. Górnoloty go pali.
A drugi wrócił
Tu jest jeden młody, zobaczcie. I zamknąć? W takich klateczkach i sobie żyją. O, i tam o, mają. Lecą sobie.
Tam są jajka chyba.
Tu masz, Janek, te jajka są tu.
No tu i tam. Tak, tam.
To te górnoloty, nie?
O tam młode, młode. Weź wyciąg tą miskę.
Tu następne młodziaki. O, tu trzy są masz.
Trzy.
Kurde, Janek tutaj.
Żyją wszystkie?
Wszyscy naprute, ładnie. Wszystkie trzy naprute.
No one karmią dobrze.
Tak? Zobaczcie, trzy młode. I to są, będą trzy młode górnoloty te ukraińskie, kurde.
Górnolot. Ukraiński.
To jest taka nazwa bez kitu, Janek?
Tak.
Górnoloty ukraińskie.
No, na nie Ukraińcy mówią.
Dobra, wkładamy, zobaczcie, tu mamy następne młode. Tu one tu widzę dobrze im, nie tutaj.
Kurwa, zobacz, jak im. One na zbożu leżą.
No tak. Ale żadna choroba się ich nie ima, nie?
Nie, nie. No to jest ta para tego małego chyba. No.
Od tego z góry, nie?
Nie, to tego.
Tego.
Tamte są ciut dłuższe. Nie?
Tam są... Ale zobacz, on nie mają takich ten, a i tak wyszedł, zobacz, na takich większych tych kosmach, nie? Tutaj na internecie wam się podobały te maściuchy. O, tutaj jest lepiej je widać, zobaczcie, to jest. Tam się ganiają.
To nie ma, nie. <coughs> Pokazalibyśmy je w ręcach, ale nie, ciężko ich złapać.
Nie złapiesz.
Nie?
Tak, bo do góry one polecą, ciężko by tego, nie? Szkoda je denerwować, niech sobie tu siedzą.
Nie no.
O, tutaj zobaczcie, macie tą parę. To też para jest, nie?
Tak.
I po tej parze jest tam ten młody.
Młody. No by było ciepło, to by wychowają.
No ale to już tutaj to powinien dać radę, nie? Nie zejdzie z niego, nie?
Nie no, widzisz, ona moment i już siedzi na nim. A ta górnolotka
Tutaj też górnolotka siedzi, nie? Jedna.
też.
A zobaczcie, wcześniej tutaj maściuchy złożyły w rogu, nie? Tam Janek mówisz, nie? W rogu.
Tak, tak.
Janek szedł, mało nie zdeptał ich. Czyli te dobre na mamki, te górnoloty te.
Nie, no zajebiste są.
Zobaczcie, maściuszki.
Zbliżenie może zrobić. Dasz radę?
No.
Cała para i tam młody jest jeden. No już powinien dać radę już. A jeden się nie wykluł?
Jeden się nie wykrył.
No, szkoda.
To po prawo jest samczyk, po lewo samiczek.
Mhm. Samczyk bez obrączki jest, nie? Widzę, nie? Bez obrączki.
Bez.
Ładne gołąbki, zobaczcie. Tutaj obok macie.
Drugi na ziemi tam są. Masz.
O. One pewnie też znowu gdzieś na ziemi zniosą, nie? Bo one tak...
No, widzę, że w te same miejsce tam manewrują, nie?
I one papkują? Czy...
Tak.
Papkują?
No,
A no tak, no bo to no.
nie, no jeden był napapkowany, drugi nie, nie.
Mhm. To i tak dobrze, nie? Zawsze jest jakieś parę dni do przodu, kurde.
Później się wyląkł, nie?
Mhm.
Ale te papkują, nie?
Zobacz. Samczyk ładny, nie? Samczyk jest taki...
Chyba z nich najładniejszy, nie? Może on po samiczce chyba.
A jakbyś przeparzył? Nie.
No nie, bo to jest...
Aha, po nich.
Po nich to nie wiadomo co to, albo by wyszły mocne kruciaki i małe, malutkie gołąbki, albo te.
Mhm.
Tam poszukaj tego wajszkopa, tego małego.
U góry tego?
Nie tam.
Tego tu?
Jest czerwony.
A, czerwony, no.
Młody.
Też jest młody?
Tam za klatkami.
Idziemy zobaczyć, kurde, zobaczcie. Nie załamie się tam, jak ja ten stanę?
Nie, nie. Na dole. Nie wiem, czego sięgniesz, czy nie.
Tam w rogu?
No.
<laughs> Zobaczcie, w rogu za... A to już tu para czerwonych, nie?
<laughs> To z górnolota.
A, z kurdolotem. Ale jak on tam siedzi, zobaczcie.
Podobny do Wajszkopa jest, kurwa. Biała koronka.
Nie chwycę go, kurde, ale zobaczcie, jak ktoś zobaczy, to tak... W rogu, nie? I tam on...
Ślapkę?
Ale tak chyba, wiesz, nie da rady, bo on jest... Ja go widzę, ale na tym aparacie nie chwycisz go, nie?
No.
Jest w rogu tam, <laughs> ale kurwa.
Ja go wygonię.
Aha.
Tego nie nagrywać. Nie.
<laughs>
Się potem przyjemnie to. Zobacz, czy wychodzi. Idzie w tamtą stronę.
Nie, Janek zatrzymał się, wiesz? Nie, on nie da rady, on stoi.
Jeszcze nie kumaty jest, nie?
Ale to wyszedł wajskop czerwony.
Mhm.
<laughs> Wyszły dwa, kurwa. <laughs> Nie wyjdzie, nie wyjdzie.
Nie ma takiej tyczki, żeby...
Mają tu swoje warunki i dają radę. Na dziko praktycznie i... A hodowcy sprzątają, nie sprzątają, kurde, dmuchają, kuchają i choroba.
No, a te leżą tylko na tapczanie.
No na tapczanie sobie leżą, na piecu młode, wokół i nic się nie dzieje. O, lecą też chyba ma tam, a nie, te 3 na 3, 3 młode ma. Tylko wylatują stamtąd. Także zobaczcie, kolejny filmik z dzikimi gołąbkami, tak praktycznie, bo one tu same sobie
Żyją na dziko.
na dziko, same sobie latają, same tutaj rządzą. A młode się chowią i zdrowie je, żaden gołąbek nie jest przykulony.
Telewizor został zabrany, żeby nie były ryzyko.
<laughs> Ta, telewizor zabrany, żeby nie oglądały, bo tak to...
Prąd wyciągnął.
A one tu będą na stałe, czy planuje się gdzieś przenieść?
Tak.
Planuje się przenieść, czy zostają? Zostają?
Nie.
<laughs>
Dom idzie do rozbiórki.
Dom idzie do rozbiórki. Także to... Tu macie trzy wajszkopki czarne. Jest ten młodziak.
Te już się zaczynają tu na
Będą następne jajka, nie?
następne jajka. Przedtem miały i to zmarzł też ten bajszek.
I to tutaj, nie? Zmarzł, kurde.
No. Powiem ci, że teraz też tu jest tak. Może cieplej, bo na dworzu zimniej, a tak to jest chłodno.
Mhm.
Nie?
Tutaj o mać.
Dlatego Ukraińcy
Dlatego Ukraińcy.
wykasują to.
<laughs> Także tyle od nas. Jak wam się podobało, dajcie łapkę w górę.
<clears throat>
Jak się uda, tu jednego hodowcę mamy też ze Szczecina, który też w nietypowym miejscu hoduje gołębie, ale kwestia do dogadania, czy będzie chciał, żeby skamerować. Też pewnie będziecie zaskoczeni. Także pozdrawiamy serdecznie. Życzymy miłego dnia.